Cześć, cześć, witam was Dragon Tamer, a sobie teraz popykamy w HeroZero. No to co? Na start chciałem powiedzieć, że odcinki będą się pojawiać raz w tygodniu. No chyba, że... Hmm, chyba, że co? Że będzie jakiś event, jakieś podwójne jednostki, podwó- podwójne byle co, nie? Czy na przykład na, na przykład y, święto flagi, nie? Co teraz mamy? Ach, wait a minute, wait a minute. Nie mam już energii, jest mi smutno. Sobie dorzucę. Kurde no. Pyk. Dawaj mnie to. Z dwadzieścia dokładnie. Uff, dobra, jestem trochę zmęczony. Ale y, nagram jeszcze odcinek, bo dopiero wróciłem ze szkoły. Ale co? Mm, co się ogólnikowo y, dzieje? Y, to co? Będę ogrywał, nagrywał raz w tygodniu, chyba że jakiś event, to już mówiłem. Y, co nowego u mnie na koncie, to już wam pokazuję. Tutaj raz, dwa, trzy. W kryjówce w zamian za y, ten procent monetek dodatkowy. Myślę, że to jest dobry deal. A potem za niedługo jakoś kupię za dwadzieścia złotych robocika i będzie mi robił to. Bo to by się w sumie przydało robić. Bo jakoś tak licho u mnie na razie z tymi pomieszczeniami, bo wszystkie potrzebuję, a nie mam y, y, miejsca na zrobienie, już wam pokazuję czego. Cyk, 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 cyk. O, minąłem. Pomieszczenie trofeów. I będę tak walki ligowe koksił, że to będzie mała głowa. A właśnie yy, naszło mnie na walki ligowe, gdyż ponieważ, bo... Mm, co? Zobaczyłem y, w czynach za setne miejsce w ligówce w Superbohaterze jest jakaś tam nagroda, nie? To ja powiedziałem, a dobra, co tam, będę sobie ligówki walił. I ligówka, ligówka, sobie tam waliłem i w tamtym tygodniu byłem sto dwunasty, coś tam około tego. A teraz jestem, już wam pokazuję. Tak, moje perfekcyjne lagi. Tutaj mam już sto y, tysięcy. Y, I tutaj jestem siedemdziesiąty dziewiąty w lidze, więc bardzo fajnie. Mam nadzieję, że nie spadnę na y, setną pozycję. Będzie mi bardzo smutno. Tutaj doświadczenie stoję, jestem czterdziesty czwarty, bardzo dobre miejsce, bardzo dobre. Nie spodziewałem się, że będę miał y, aż tak wysokie miejsce. Y, tutaj Herocon Solo. Herocon, właśnie, jest nowy Herocon. Y, ja w tamtym Heroconie zwaliłem sytuację, gdyż y, Było coś takiego. Po dwudziestej pierwszej zaczęło się H C, nie? Tam grubo, bo były lagi. To zrobiłem sobie na luziku, nie? Drugi raz też, dru-, trzeci raz też. Potem za czwartym razem zaspałem na to, bo jakoś tak przysnęło mi się. Rano się obudziłem, trzeba zrobić zadanka, myślę, nie? No dobra, za-, zakręciłem się jakoś, coś tam, coś. I no i zapomniałem. I o dwudziestej pierwszej tam trzydzieści trzy przypomniało mi się, że ja mam zadankę. No i w taki oto sposób straciłem dziewięćdziesiąt punktów, więc trochę smutno. Ale teraz jest H C na misję walki. E, za wygraną trzy punkty, za przegraną jeden punkt. Wiecie, o co chodzi. E, już zapewne nie od dzisiaj gracie w H Z, więc takie H C to żaden problem. Ja tu mam, widzicie, ósmą pozycję. Nie spodziewałem się, że jestem aż taki dobry. Bez ściemy. Tutaj Krzychu ładnie leci. pięć, trzy, cztery. Ja go nie dogonię. Ja już, ja już energii nie mam po prostu, nie? Ale dobra, trudno. Ważne, żebym w jakiejś topce. Jak się utrzymam do top dziesięć, to za tydzień zrobię... Yy, nie live'a chciałem powiedzieć, jak ja jeszcze live'ów nie umiem robić. Yy, odcinek specjalny, kuźwa, o dwudziestej pierwszej nagram odcinek. Dokładnie, i go od razu wrzucę. No ale co? Tutaj ligówki, wam pokazałem kryjówki, no to wiadomo, o co chodzi. Ty! Kryjówek nie zrobiłem chyba. W sumie zaraz sprawdzę. Tutaj drużyny to wiadomo, bohaterowie. Czy bohaterzy? Dobra, wywalone. Jak w, w H Z pisze bohaterzy, to chyba wiedzą, co piszą. O Jezu, prawie się y, wywalił. Co ja miałem sprawdzić? A, dobra, kryjówka, kryjówka. Jestem w kryjówce. No, dokładnie. Ile mi jeszcze zostało? Dobrze, że się zczaiłem. Tutaj trzeba zrobić nowe. No i oczywiście przegrałem. Robimy kolejne boty i może do końca dnia dam radę. O właśnie, ligę, ligówkę sobie zaatakuję. Tutaj widzicie dwieście osiemdziesiąty drugi przed chwilą wbite. Tak, wbiłem sobie level. A, pomyślałem, że sobie nagram odcinek, nie? W sumie to musi, yy, miałem na ten odcinek... Yy, za, zabierałem się już dość długo, bo mm, mniej więcej też musiałem nagrać go ze względu na pozdrowienia dla Kwiasi szczególne, bo bym zapomniał prędzej czy później. Ale jakoś mi te pozdrowienia jakoś utknęły w pamięci, nie? Więc to nie było, nie miało większego problemu. Ile mi jeszcze jeden, jeszcze jeden atak? Dostanę trzy oponki. I tutaj stryna mam oponkę, więc Superancko, zobaczcie. Jedna oponeczka. czterdzieści dwa plus osiemdziesiąt cztery, poczekam sobie pięć sekund. trzy, dwa, jeden, dobra, możemy już atakować. Dobra, wygranko. Ile tu mam? Ach, czekamy jeszcze minutę. A dobra, fajnie, na odcinku wbiję sobie oponeczkę. Przydałoby się. Ogólnie ostatnio miałem trzydzieści dwie oponki. Nie, trzydzieści trzy, przepraszam, no tak, trzydzieści trzy. Ale mm, kupiłem sobie wspomagacz na misję. No bo w sumie jest H C na misję, nie? To mi się czasem tam rzucają za, yy, za dwie energii misje minutowe, więc super. Ale to tam na razie pomału, pomału. Mm, jeszcze coś miałem? A, mam zamiar w ogóle w następnym odcinku, jakimś najbliższym, o ile mi się będzie chciało, yy, tutaj sobie wydać punkty, te darmowe, bo jakoś wkurzają mnie te punkty. Będę sobie tak zbierał, będę zbierał i na odcinku wydał. I tak w kółko, i tak w kółko. Mam nadzieję, że tysiąc dobiję do tego odcinka, chociaż wątpię. Będzie jakieś siedemset, może osiemset przy dobrych wiatrach. Ale tak to to ciężko, ale wiecie, teraz mam jakieś tysiąc dwieście, tysiąc pięćset y, y, stat, więc trochę odstaję z tym, a przydałoby się je jakoś właśnie rozdysponować. W końcu może bym coś zaczął robić w pojedynkach. Tak to mam na pojedynki wywalone, odkąd osiągnąłem sto tysięcy honorku. Mówię wam, wywalone już na maksa, już takie... Może kiedyś, jak już rozwinę się, będę miał trzysetny poziom, jakieś spoko staty, to też zacznę powiedzmy do dwusetnego miejsca wbijać. Dobra, wiadomo o co chodzi. Yy, w ogóle to jest nagrywany drugi odcinek, bo był lekki fail. Yy, bo przez przypadek w drużynę wlazłem. Yy, no. Yy, napisałem najpierw tam... Yy, co napisałem? Że Siemka nagrywa odcinek, wiecie, jak tam kiedyś yy, to robiłem, to trochę się przyczepili do tego, że nie, w ogóle nie mogę w drużynę wejść. No ja mówię, no dobra, spoko, nie? To, a potem za chwilę wlazłem w drużynę, nie? I tak mi z klikiem, bo patrzcie, o, tak yy, po prostu, bo sprawdzić, co tam yy, napisali, co się dzieje, wiecie o co chodzi. No i tak mi z klikiem tak się wkurzyłem, że od nowa muszę nagrywać, ale dobra. osiem minut, może nawet szybsze wyjdzie. Dziękuję. Wośko, kuźwa, to jest człowiek sukcesu, to jest nasz pan biznesmen klasowy. On to w ogóle jest zajebisty człowiek.
Wośko Eats to jest coś takiego, że bierze mm, hajs. Yy, inaczej wam to powiem, żebym się nie jąkał. Idzie sobie taki ziomuś, Wośko i co? No Wośko Eats jest otwarte, nie? To ludzie dają pieniądze i mówią, co tam yy, chcą od nie, niego, nie? To on bierze lekki profit, powiedzmy chipsy za trzy złote, to on bierze pięćdziesiąt groszy y, profitu y, bie, y, i leci do y, Biedronki. I tak powiedzmy parę osób złoży, to ma y, spory profit. Ostatnio siedem zeta zarobił na tym, na jedno, jednorazowym wypadzie do sklepu. Więc wiecie, możecie tak w swoich szkołach robić. Mm, coś jeszcze tutaj, y, trena, trena, trena. O, w sumie mogłem tamto, dobra, wywalone. No i cyk, oponeczka, super, wpadnie. Przydałaby się, przydała. W sumie już nie mogę się doczekać kasyna, to sobie wszystkie te oponki wypierdzielę. Może jakiś sensowny pecik by mi wpadł. Yy, pod antytoksiki. No właśnie, no i się zaczyna. Tutaj, teraz będzie na odcinku tyle rzeczy. Dobra, ja już kończę, bo zaraz rzeczywiście będziecie tylko czytać wiadomości, co mi się wyświetlają. Trzymajcie się na razie. Czy ja pozdrowiłem? Yy, Kwiasie, Kwiasie, Kwiasie. Tak, pozdrowiłem. Pozdrawiam w sumie jeszcze raz. I zapraszam jeszcze do lajkowania, gdyż chciałbym osiągnąć te dwieście, tak, sto subskrypcji. Nie popadajmy w paranoję, na początek pomału, nie? Jeszcze dziesięć subskrypcji, więc lajki e, poszerzy, poszerzają zasięg, więc byłoby fajnie. Ale dobra, już się przedłużamy. No właśnie. Trzymajcie się, do zobaczyska i cześć!